Ja się tam ciekawe, chociaż gram gry. A, widzicie dobrze, jak to, to będzie to chyba dobrze. Więc gram. Musiałbym się upewnić, czy widzicie. To zaraz się to zaraz zobaczę. Matko, ja tak nie mam formy dzisiaj. Jakaś dzisiaj forma mi spadła. Forma dzisiaj mi spadła. Jakby ja grałem to sobie, nie wiem, rok temu, co najmniej rok temu. I jakoś tak średnio mi to wychodziło. Jakby dobrze mi rok temu szło, ale teraz jakoś tak dziwnie mi nie wychodzi. O bo nie, ale aha, ha. Matko, a ten spełnia ten tutaj. Z tą autą tak się czai. A ten nic, a on nie umie grać. Ej, on nie umie grać, czekajcie. Emoty, nie. On nie ma rangi nawet. A ja... <laughs> Ja nie mogę. Okej. Dobra. Chciałbym coś kupić. Przepraszam. Kupię to.
Bo z tej pamiętam, że niszczą. Okej, idziemy na y, B. Tam na pewno ktoś będzie musiał być. A nie jak czterech. Kurde. A ja cię nie mogę. Wiem, jak nagrywam, to mam taki dziecięcy głos. Więc proszę, nie mówcie nic. O, siema mordo. Yy, więc proszę nie oceniać, gdzie ten typ jest. Tych typów. Oj, dwa na dwa. Kto to wygra? Chyba. Gdzie on jest? Łatwo? Łatwo. O, trzy. Wygrana. Dobra, idziemy z tym koksem. Eee, czekajcie, nie. Gdzie to ja? Siup na B. Idziemy tam do typa, który tam nic prawie nie robi, tylko tak awkuje i nic nie umie. Fu, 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 fu. To jest dobre. Ludzie jakby umią tą grę grać, niektórzy mają dobrze i niektórym. A, dwa kile za darmo. No. Łatwo z nimi. E, Okej, gdzie on może być? O, brawo, łatwo. E, łatwo. pięć siedem. Okej. Jest teraz porówno? Nie, on, u nich jest o jedno, jednego więcej, więc ja pójdę tamtą wieżą. Kto to rzucił? Yy, no to idziemy. Ja zajdę ich od tyłu, bo się nie spodziewają. A oni są po prostu to. Ja nie umiem być. No co? Ty ma cheaty. Cheater jakiś. Typ mi się jaki dziwny trafił. I tak hakował mi tu. Ale gnojek. Nie fajnie, nie, nieładnie. Ten dog pits. Czekajcie, jak to, to się robi. Okej, później go zgłoszę, nie chce mi się teraz. Yy, boom. Granate. Okej, idziemy z tym koksem.
Łatwo z nim. Ale oni są słabi. Jak Mariola na powietrzu. A łatwo. Tab, kiedy to jestem drugi, mam sześć kili. Trzy. Nogę? O kurde. Ajajaj. Jeszcze trochę mi brakuje. Yy, chodź tu. Nie wiem. Ta kosa jest fajna. Ale tak nie będę się chwalił kosą, bo kosy. Ko Oj, sorry. Nie są łatwi. Jak pierogi. Jak, jak zrobić fajne pierogi? Ja chyba do nich muszę dołączyć, bo jak ja widzę, jak im idzie, no to chce mi się płakać. Ja do nich dołączam, no bo nie ma, ej, ani nie umiem grać w tą grę. A, ej, P B. No to ja wolę ten. Nie, bo wiecie co, to ten... Albo nie, ten. Y, to on ten. I biorę mój ulubiony pistolet, czyli ten. I idziemy z tego. Okej, tutaj mam moty, tylko... Okej, okay, idziemy. Mm, pierwsza wygrana, osiągnięcie, pierwsza wygrana, o, fajnie. Ludzie mają pierwszą wygraną niektórzy. O matko, zaskoczył mnie. Okej, łatwo. Łatwo z bambikami. A, łatwo. Jest. Nie wiem, czy się nagrywa. Nagrywa się, okej. Widać wszystko. Więc się cieszę. Ej, nie wiem, co kupić. O matko, miałem P dziewięćdziesiąt. To będzie zabawa. Zabawa. Oni, oni nie będą mieli zabawy z tego, bo <laughs> będę ich torturował. Okej, wchodzę tam na pełnej pecie. Okej, tam są.
Nie wiedzą, co chyba robić. Łatwo. Trzy. Stab. Jestem trzeci z jednym killem. Fajowo. Okej, granaty trzeba kupić. Granat, siup, siup, siup. Okej, idziemy. O matko, ale, ale rzuciłem flash, splasha. Rzuciłem jak Adam Małysz. O matko. Nie, ej, nie spodziewałem się go tam. Mm. Nie znam tego, ale ważne. Pierwsza matka, fajnie. Ej, fajnie, zero, ale zero, on słaby ten zero. Słaby ten zero. Kuba Rosjana mam. Kurde, Rosjana mam. Ruska. Ruska mam w składzie. To to jest ten Rusek. Dog Pizz. Nie, to niech on umrze, proszę. A jak wam mija dzień? Takie pytanie. No, mi dobrze, dzisiaj sobie poskakałem na rowerze. Trochę sobie poćwiczyłem. W szkole musiałem być, bo piąteczek. Okej, gramy. Okej, ja idę. Okej, tutaj wchodzimy. Pyk. Wyrównałem tak. Cheater, zero, zero cheater. Kurde. Z kim ja gram? Ej, dlaczego nikt nie gra? Patrzcie. Tyle ludzi jest, a nikt nie gra. Oni pewnie e, skrzynki otwierają. Oho. Czyli skrzyneczki są grane. Okej, widzowie. Ja kończę dzisiaj na ten odcinek. Więc papa, piąteczka.